Grunwald Poznań czeka teraz wyjazd do Kielc na spotkanie z SMS ZPRP. Wydaje się rywal prosty, ale bardzo zdradliwy. Przegraliście w pierwszej rundzie tutaj 24-28. Kuba Bujnowski, skrzydłowy zespołu Grunwaldu.
Nie będziemy lekceważyć młodych chłopaków. Są to chłopacy z liceum, bardzo ambitni, bardzo zdolni, wyróżniający się gdzieś w swoich rocznikach w Polsce. I oni mają za zadanie walczyć do upadłego, pokazywać się z jak najlepszej strony, rzucać bramki, dużo walczyć jeden na jeden i po prostu oni nam nie odpuszczą, czy to będzie wynik korzystny dla nas, czy dla nich, oni będą dalej napierać i dalej twardo grać w obronie.
Właśnie na treningu ćwiczyliście już zagrania, które mają doprowadzić do tego, żeby się udanie zrewanżować Kielczanom.
Tak, oczywiście analiza już była, trener analizuje drużyny z dużym wyprzedzeniem, oglądał już mecze, wyciągał ich najlepsze zagrania, wszystkie zagrywki. Gdzieś ćwiczymy to na treningach, widzimy to na wideo i po prostu przygotowujemy się tak, żeby tych 3 punktów nam tym razem nie zabrali.
Masz wyćwiczoną już zagrywkę z Filipem Tarko, który obroni piłkę i od razu puszcza długie, długie zagranie na kontrę?
Tak, to jest nasza ulubiona zagrywka z Filipem i staramy się jak najczęściej z niej korzystać.
W Kielcach powinno to być przydatne, bo raczej gospodarze będą tutaj napierać.
Tak, oczywiście pytanie, jak chcemy bardzo dobrze zagrać w obronie, to będzie bardzo łatwo zdobyć bramkę z kontry i tak to powinno wyglądać cały mecz dla nas, żeby rzucać łatwe bramki i dobrze bronić i wygrywać.
Chcecie zagrać tak ostatnie 15 minut meczu z Miedzią Legnica?
Chcielibyśmy tak zagrać całe 60 minut, tak jak ostatnie 15 z Miedzią i mam nadzieję, że tak będzie, bo widzę, jak ciężko trenujemy na treningach.
Czy oglądałeś może ostatni mecz wczorajszy FC Nantes z Wisłą Płock? FC Nantes rozpoczęło efektownie, bardzo mocne tempo w pierwszej połowie. Czy wy też spróbujecie zagrać tak?
Tak, oczywiście zawsze staramy się grać jak najszybciej. Trenerzy gdzieś stawiają na tą szybką grę i nawet w kontrę w drugie tempo i w ataku pozycyjnym też zawsze mamy grać szybko, mamy grać dużo 1 na 1 i trzymać to tempo cały mecz.
Kuba Bujnowski, skrzydłowy zespołu Grunwaldu Poznań przed meczem z SMS ZPRP Kielce.